Pisaliście, że chcecie sprawdzić tego Game Passa, jak on tak naprawdę wygląda i jak działa na niektórych ciekawych domkach. Więc dzisiaj sobie sprawdzimy tego passa na niektórych ciekawych domkach, w ogóle jakie tylko tam mogą być fajne. No i tyle, no Adixu, chodź ze mną, dawaj.
Czekaj, idę już.
No i wydałem na niego 500 robuxów, on chyba był za 500, co? Jakoś.
No 500 był, 500, 500.
No właśnie, więc no musimy go przetestować i wiesz co? Zobaczymy. Jesteśmy specjalnie na publicznym serwerku. Pytacie się dlaczego? No a właśnie dlatego, że chcemy zobaczyć reakcję ludzi, jak zobaczą domek, który ma takie rzeczy. <laughs>
A właśnie ciekawe, czy dużo osób na przykład jakby wejdzie do niego i tak dalej, jakbyśmy się wszystkie efekty naraz na przykład.
No to ludzie pewnie z daleka będą widzieć, że coś się dzieje. A wy, jeżeli też chcecie mieć tego Game Passa, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i napiszcie w komentarzu domek. O. A ja poserduszkuję wam komentarz. Dobra, pierwsze co, to chciałbym zobaczyć Adixu to.
Czekaj, no.
Jak tu będą wyglądał ten Game Pass?
O kurde, ty właśnie, jak on to zrobił na rakietę?
No właśnie.
Że rakietę, przecież to jest bardzo długi ten.
No właśnie, więc teraz się zastanawiam, jak on to tutaj zrobił. Tylko teraz tak. Gdzie jest tu ta tablica? Ona ma w ogóle tablicę?
Właśnie.
On chyba...
Ej, właśnie, może to...
On nie ma tablicy.
Nie.
Albo ma? Dawaj, szukaj.
Albo gdzieś niżej może? Czekaj. Tu nie ma... Kurde, chyba nie ma tablicy. Czekaj, ja pójdę wyżej.
Ma! Ma, zapomniałem.
Ma? Gdzie jest?
Chodź, ma. Tu.
O kurde.
Dobra, to co sprawdzamy? Alieny to chyba wiadomo. Ej, czaj, żeby teraz to zadziałało, że to jest sekret i musisz połączyć alieny?
Nie, no chyba aż tak to by... Przecież... Ej, no nie wiem w sumie.
Lata coś u góry, czy nie? Ej, lata coś, czy nie?
Ja nic nie... Czekaj. Ta, lata, lata, lata jest. Lata.
I teraz wchodzisz tutaj. Patrz na to. Adixu, chodź do domku.
Czekaj, no.
U góry.
No, tylko nie mam tego, muszę...
Ja ci dam od razu uprawnienie, ja ci dam uprawnienie od razu, chodź.
Dobra, jestem.
Masz. Dobra.
Dobra, no.
Wchodzimy. I teraz tu na górę.
<laughs> Czekaj, gdzie...
Czaisz to, jakbyśmy to musieli tym aktywować teraz?
Aha. Ty bo zobacz, to krąży wokół tego.
O, ty! Nie myślałem! Czaj, żeby to aktywowane było dzięki temu. Sekret połączony taki.
Właśnie.
Ale jazda by była. No nie, niestety nie działa, ale no dobra. Dawaj, chodź na dół.
Czekaj, idę.
Dobra, a czekaj, coś jeszcze ciekawe takiego. Ja bym uruchomił takie kilka rzeczy, wiesz? Alieny usunę, bo to wiemy. Robaki to raczej takie e. Inwazja to takie e. Fire, nie. O, powódź, powódź. Ducha. Pioruny to tylko strzelają z góry. Blade, Earthquake, Solar Flare, Wind i zombie. O. Uruchomiłem te takie najciekawsze, wiesz?
Dobra.
Dobra, sprawdzamy.
Co tu się dzieje?
Ty, zombie są tu, zobacz!
Gdzie? A, że <laughs> przy tą siatką w ogóle.
No. A powódź jest tu! Powódź jest tu! <laughs>
<laughs> Ty, bo to... Ej, ale tu jest tak... Aha, co?
Co jest?
Już nie ma wody. Ty.
To jest tylko jakoś...
Jakby tutaj jest, a już nie ma wody. W ogóle z czego to się wylewa?
Co jest?
Czemu ta woda ze ściany leci?
Właśnie nie wiem, co tu się dzieje. Myślałem, że bardziej będzie z rakiety leciała. Ona ze ścian leci.
No właśnie.
No przystosował tą wodę do każdego domku, ale tu to dziwnie zrobił. A w rakiecie nic nie ma? W samej rakiecie?
No tak.
Oj, kurde, miałem wejść do rakiety, a nie.
Czekaj, no ja wody nie widzę żadnej. No nie.
Nawet na dole nigdzie nie ma?
No nie ma.
A, tylko...
Nawet jak na samym dół jest nie.
Bardzo dziwne moim zdaniem. Nie wiem jak...
No, a czy też wiesz, z tą rakietą też miał jakby ciężkie zadanie, co nie?
A duch jest?
Więc no...
Ojo! Ty!
O!
Ona! Ona się obraca, ona się obraca jeszcze w twoją stronę.
Ło! Kurna!
Dobra, likwidujemy ten domek. Jaki teraz? Myślisz, będzie dobry? A mogę to komuś uruchomić? Ej, sprawdzimy, czy mogę komuś to uruchomić.
Ty właśnie. A nie, chyba wątpię, że komuś to można?
No bo podpalić można komuś. Cześć, to jak można było...
Dawaj tutaj, o no. I czekaj, i tu masz te efekty chyba.
A, niestety nie. Dobra, szkoda. Dobra, to jedziemy sobie do tego tutaj i weźmiemy go i... Jaki myślisz byłby fajny wziąć?
No jakiś taki, żeby był duży, żeby jakby te efekty każdy widział, co nie? Żeby na przykład tutaj przyszli.
No to ten.
Właśnie jakiś taki duży weź.
O nie, nie mogę wziąć, bo timer.
O nie.
Zapomniałem, że na Brookhavenie, na publicznym serwerze jest timer. Więc widzowie, robimy cięcie i zaraz się widzimy.
No to może być problem.
Okej, bierzemy ten domek i biorę ten AOE, co? On będzie mega duży.
Dawaj.
I on będzie mega widoczny wszędzie. Okej, i zaraz zobaczymy, jak ludzie zareagują, gdy zobaczą zaraz domek, który ma wszystkie efekty naraz w sobie. Okej. Ten domek, z tego co wiem, on miał tutaj to. Okej. I teraz tak, alieny obalić to. Ja lubię powódź, duchy i zombie.
Dobra, ale może jeszcze daj takie te horror coś tam, że jakby wiesz.
Ale to później, dobra? Bo to strasznie będzie to przeszkadzało.
A, dobra, dobra.
Zombie jest, zobacz! Tu, w oknach.
Gdzie? A, <laughs> o kurde.
Jest, jest. O, ludzie się pojawiają tu.
No tu jest przed wejściem.
No, pojawiają się. Poczekaj, a powódź miała być. Ty, zobacz to! Jaki fajnie jest zrobione!
To.
Patrz, tu idzie z tego. Zobacz, widzisz? Tu idzie woda.
A, no i tu jest, no i tu jest sterowanie zrobione na przykład.
I tu jest. I w piwnicy jest, ale, a ty, a sprawdzamy niżej? W sekrecie?
Pewnie nie ma. Jest?
Pewnie nie ma.
Ale czemu nie ma, czemu jakby na schodach nie ma ten...
A tu? No właśnie nie wiem. Ale poczekaj, trzeba sprawdzić to jeszcze niżej. Biorę laptopa. Chodź, sekret jeszcze. Tu.
Czekaj, idę.
Co się dzieje? Poczekaj. O, jeszcze jest, dobra. Źle usiadłem. Okej, jesteśmy i tu. Czy tu będzie? Nie, tu nie ma. Czekaj, tu się napis chyba zmienił.
Oj, chyba... Czekaj. Ej, tego...
Tego tu napisu nie było.
Nie. Nie było takiego napisu.
Był inny napis. Czekaj, co to znaczy? Ej, ten napis się zmienił, serio.
Ale... To jakiś nowy sekret teraz będzie, czy...
Co? No właśnie. O co chodzi? Poczekaj, na początku nie znałem prawdy.
Cały napis się zmienił w sumie.
Czekaj, na początku nie znałem prawdy. O co tu może chodzić?
Może prawda tym agencji na przykład, albo coś z tym?
No właśnie. O co tu może chodzić?
Że może, nie wiem, on był dzieckiem i na przykład że agencji...
Przyszli, kiedy byłem dzieckiem. Nie, to chyba było podobne. Przyszli, kiedy byłem dzieckiem. Czyli... Ło!
Może...
Ło! Ono jest na krześle!
Kurde, ty!
Dobra, ja rozumiem, dobra. Czyli chodzi o to, że tutaj te sekrety, tą historię opisuje dziecko Brookhavena. I po agencji Tak, agencji przyszło jak...
No i myślę, że chodzi, że ten...
O, tu patrz! Jakie ona miejsca jest!
Ja pierdzielę.
I on w agencji przyszł, jak on był dzieckiem. Okej.
I na przykład aresztowali jego ojca, albo coś w tym stylu.
Tak, tak, no.
Może.
Ty. A góry nie ma, widzisz? U góry ten, nie spływa woda.
No to no, u góry nie ten.
Tylko na dole. Dobra, a teraz zobaczymy reakcję ludzi, gdy uruchomimy wszystko. Tu zombie jeszcze, dobra, Dobra, bierzemy i teraz tak.
O, dawaj.
Alien to, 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 to. <laughs> Patrzcie, czemu ona w samych gaciach lata? No nie, nie patrzcie, Adixu. Jest za młody.
Dobra, powiedz mi, co się dzieje pod tym domem.
Gdzie się dzieje?
No, wyjdź przed dom, zobacz, jak to wygląda z zewnątrz.
<laughs> Jak ktoś teraz to będzie widział. Ojejku. A wszyscy zaraz jak to zobaczą, z daleka też to widać?
Aż zobaczysz w sumie, czekaj, na przykład odjadę na jakimś... Ta, widać, tak.
Nie, z drugiej strony tak kiepsko to widać. Ale no widać, że...
Nie no, ja u siebie na przykład widzę normalnie, a jestem tak trochę...
No nie, nie.
No daleko od tego.
No nie, jest... W ogóle tu ten, jakiś się ten, skupisko ludzi to zrobiło w ogóle. Ciekawe.
No, ja jestem na farmie i to widzę.
Jak na farmie.
No, na farmie jestem i to widzę.
O, właśnie... No, ale nie, ludzie podchodzą, ludzie podchodzą. O, kolejna osoba, patrzcie, co się dzieje. Policman, policman!
Help! Fire!
<chuckles>
Help! Ojejku, ale to razi.
Ja ciekawe, czy to by się na przykład dało jakoś, nie wiem, ugasić.
Ale to razi. Nie, raczej nie da rady ugasić. Co ty chcesz gasić? To jest... O, ludzie przychodzą i od razu biegną do tego domku, od razu.
<chuckles> To właśnie widzę, ile to jest osób.
Do strony tego domku, do lodziarni. No.
To już chyba wiadomo, jak zebrać jak najwięcej osób w jednym miejscu.
Co się dzieje? Ty widzisz, jak ten solar jest daleko już za domem?
Jakaś policjantka weszła z gaśnicą ten.
Widzisz, co tu się dzieje?
Co?
Ten solar rośnie. On już jest na połowie ulicy.
Nie no, mnie jest. A nie no?
Co jest? On jakby rosnął. No zobacz, no.
Kurde.
On jest w połowie ulicy już, ja jeszcze tutaj jest idealnie pode mną. Co to ma być? Ale nie, te efekty naprawdę ciekawe. W ogóle, no aż gratulacje dla Wolfpaga, że dla każdego domku zrobił osobne efekty.
No to jest właśnie. Każdy ma osobny efekt, co nie?
Dlatego ponad miesiąc nie było update'u, bo każdy domek ma ten efekt spersonalizowany dla siebie.
No może pójść rakietę, bo tam trochę nie te. <chuckles> Z tą wodą.
No, więc widzowie, ja dziękuję za oglądanie, na razie, trzymajcie się.